Na prywatnej posesji. Tam jest prywatna posesja. Wszystko, co nie jest tą prywatną posesją, obok to są takie już wąskie kawałki gruntu, paski gruntu, to jest teren miejski. W związku z tym ja się interesowałam tym zagadnieniem, bo w dłuższym okresie czasu może się okazać, że właściciel po prostu zacznie wykorzystywać swoją działkę, ogrodzi ją i, i, i zacznie inwestować tam. W związku z tym rozmawiałam z dowództwem wojskowym naszym na temat parkowania samochodów osób zatrudnionych w jednostce. Jest szansa, że na terenach, na terenach już należących do wojska, a dokładnie na tym parkingu, który teraz jest tam po drugiej stronie ulicy Wojska Polskiego, będzie można taki parking najprawdopodobniej, najprawdopodobniej utworzyć.
Proszę Państwa, trzy pytania. Pierwsze pytanie dotyczące schetynówek. Przypomnę Państwu, że w pewnym uproszczeniu nasz program polegał na poprawie bezpieczeństwa w pewnym obszarze. W tym obszarze mieściły się dwie ulice, Wiśniowa, Kasztanowa oraz budowa paru chodników. Uważamy, że takie założenie jest jak najbardziej zgodne z programem pana ministra Schetyny i taki wniosek złożyliśmy. Wypomniano i zdyskwalifikowano nasz wniosek, argumentując to w ten sposób, iż obejmuje on właśnie więcej niż jedno zadanie i w związku z tym przedłożyliśmy nie, i pozwolenie na budowę, i zgłoszenie budowy. W ocenie instytucji tej oceniającej, czyli Urzędu Wojewódzkiego, to jest właśnie powód do dyskwalifikacji. Ich rozumieniu powinno być albo zgłoszenie, albo pozwolenie na budowę, jedna sztuka. My się z tym głęboko nie zgadzamy. Ja byłem na takim spotkaniu w Urzędzie Wojewódzkim, gdzie któryś z burmistrzów czy wójtów pytał się o takie zadanie, by, które by polegało na modernizacji wszystkich skrzyżowań w jego gminie, jego wiosce, czy byłoby to dobre zadanie. Otrzymał odpowiedź twierdzącą, jest to oczywiste, że wymagałoby to co najmniej paru pozwoleń lub paru zgłoszeń. Okazało się przy składaniu wniosku, po złożeniu przez nas wniosku, że jest to błąd. Napisaliśmy odwołanie, wątpię, mówiąc szczerze, w skuteczność naszego działania, ale jak przeglądam dzisiaj listę projektów zakwalifikowanych i liczbę punktów, jakie one otrzymały, to tak jak mówiliśmy, zadanie nasze raczej nie miało szansy na odpowiednią ilość punktów, liczbę punktów ze względu na miejsce, gdzie tę ulicę chcieliśmy po prostu budować. To tyle, jeśli chodzi o schetynówki. Jeśli chodzi o światła przy ulicy Świderskiej, złożyliśmy wniosek do Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Razem z ewidencją wypadków, zdarzeń, które pomógł nam dostarczyć radny Bądź. Czekamy na reakcję. Natomiast jeśli chodzi o schody na szosie obwodowej i całą tą kładkę, jest to własność właśnie dróg krajowych i autostrad. Mniej więcej trzy tygodnie temu, może miesiąc temu, zwracał się do mnie jeden z mieszkańców Giżycka z uwagą, że są tam demontowane barierki, że coś tam się dzieje. W związku z tym wystąpiłem z wnioskiem do kierownika Zarządu Krajowych i Autostrad w Giżycku z prośbą o interwencję i on przyjął to do wiadomości i powie, że się sprawą zainteresuje i mam nadzieję, że to, co się wydarzyło trzy tygodnie temu, to zostało naprawione, zażegnane niebezpieczeństwo. To, co mówi kolega radny, to być może znowu ktoś tam majstruje przy tych schodach, przy barierkach.
Dziękuję. Pan Piórkowski, pan Budzień jeszcze.
Pani Burmistrz, wracam jeszcze do e, działki pod Centrum Ratownictwa Wodnego. E, jak Pani słusznie zaznaczyła, e, na sesji listopadowej e, decyzją Rady został przeznaczony obok e, wcześniej uchwalonego terenu kolejny, właśnie tak zwana teren pod zieleń. Tylko moje pytanie jest takie, czy ten teren, ten grunt odpowiada przepisom lądowiska? Czy Pani Burmistrz jest świadoma, jakie muszą być spełnione warunki, żeby powstało lądowisko? Ja nie znam tego terenu, czy Pani Burmistrz dokładnie wie, czy, czy urzędnicy Urzędu Miasta? I wracając jeszcze do odpowiedzi Pana burmistrza Czacharowskiego odnośnie schetynówek. Uważam, że wskazywanie winy, że nasz projekt został odrzucony na wojewodę i jego służby, jest nie do końca zgodne z prawdą. Dlatego, że ja czytałem warunki konkursu ogłoszone w, przed, tak jak są ogłaszane przed złożeniem wniosków, i tam było wyraźnie napisane, że projekt ma dotyczyć tych dróg, które będą poprawiać warunki bezpieczeństwa, ale będą łączyć się z drogami wojewódzkimi bądź krajowymi. A zatem uważam, że takie szukanie potwierdzenia na spotkaniach nieformalnych nie jest, do... przepraszam bardzo, ale co innego dokument, a co innego mówienie, słuchaj, będzie dobrze, składaj. Uważam, że powinniśmy się sztywno trzymać tego, co jest w warunkach konkursu. Czyżby nie było innych ulic, które mogłyby się kwalifikować do wsparcia, albo jednej ulicy? Uważam, że straciliśmy szansę na pozyskanie kilkuset tysięcy złotych na remont. I takie mówienie nie do końca prawdy, no, jest świetnym wyjściem, ale uderzmy się w pierś. Czy z naszej strony nie było, ze strony urzędu, tym większej winy niż ze strony wojewody? Ja tylko pragnę powiedzieć, że w W komisji konkursowej oceniającej składane projekty brał udział przedstawiciel wojewody, przedstawiciel Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, przedstawiciel Komendy Wojewódzkiej Policji i to było z góry wiadomo, jakie służby będą oceniać. E, także mam nadzieję, że następne nasze projekty składane przez panią burmistrz o środki zewnętrzne no będą jednak opierały się na konkretnych wytycznych warunków konkursowych, a nie na takim domniemaniu uda się, nie uda. Bo przy, za moment będziemy głosować nad budżetem, w którym mamy zapisane projekty na przyszły dwa tysiące dziewiąty rok i w tym widzimy szansę na rozwój Giżycka, a takie e, niestety, ale e, nie do końca trafione pomysły, projekty, no te nasze szanse zmniejszają.
Dziękuję.
Ja odpowiem sprawie Schetyny jednym zdaniem dosłownie. Przepraszam Państwa, że męczę swoją osobą, ale jeszcze odniosę się do tego, co kolega radny powiedział. Ja przecież mówiłem, że powodem nieprzyjęcia wniosku jest zupełnie inna rzecz niż mówi pan radny. Ja mówiłem o tym, że powodem nieprzyjęcia, formalnym powodem nieprzyjęcia naszego wniosku było to, że było tam jedno pozwolenie i jedno zgłoszenie na budowę, a było wymagane, okazuje się, że ma to być tylko jedno i wyłącznie zadanie. Nikt się nie odnosi, badając nasze wnioski, nie podnosi wady, że nie łączy się z jakimiś tam drogami, czy krajowymi, czy wojewódzkimi, a jestem przekonany, że w jakimś zakresie ten nasz wniosek spełniał te kryteria. Oczywiście przyjmując uwagę kolegi radnego, gdybyśmy wiedzieli, że, że sprawa zostanie tak potraktowana, byśmy zgłosili albo samą ulicę Wiśniową, albo ulicę samą Kasztanową i tyle. Byłoby po prostu jedno zadanie, co oczywiście też nie gwarantuje, a raczej wątpię, to co powiedziałem wcześniej, czy zadanie takie by miało odpowiednią liczbę punktów. Jeśli chodzi o stwierdzenie, że mogliśmy zgłosić inne zadanie, otóż nie mogliśmy, bo żeby zgłosić zadanie, trzeba mieć pełną dokumentację techniczną z pozwoleniem na budowę, a innych pozwoleń na budowę na drogi miejskie nie ma.
Dziękuję. Pan Budzień jeszcze.
Jeszcze jest jeden taki problem zgłaszany przez mieszkańców miasta. Nasza szosa obwodowa jest bardzo po prostu w tej chwili o spowolnionym ruchu, bym powiedział. Obowiązuje tam prędkość pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wiele osób o tym się przekonało, szczególnie jak jeżdżą pojazdy nieoznakowane, które mają wideokamery. Same sugestie policjantów nawet były, te głosy dotarły do mnie poprzez, poprzez mieszkańców naszego miasta, że miasto może wystąpić o podniesienie nie do siedemdziesięciu, bo tu jest za dużo skrzyżowań, ale do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, żebyśmy mieli na obwodnicy. To jest możliwe. To jest możliwe. I to...
Dziękuję. Ja nie jestem fachowcem, zostawiłbym tą decyzję fachowcom od tych spraw, od